Siema, siemaneczko i dzisiaj y, będzie drugi odcinek ze serii Restaurant Tycoon trzy. I ta gra już jest w wersji beta i widać, że ktoś tutaj przyszedł na urodziny najwidoczniej. Też światła by się przydało, no jednak zbudować, bo coś tutaj, tak myślę, że tak coś tak za ciemno tutaj w naszym, w naszym właśnie, mm, w naszej restauracji, więc światła, o. Ale to ja bym chciał tak na sufit, nie? A na sufit to... Ehem, dobra. E, trudno. Teraz jest czas, żeby ogarnąć klientów. Ja bym chciał ten stolik zrobić dla trzech osób. To wiem. I chciałbym e, w tym odcinku no na pewno zdobyć więcej dań. Więcej, więcej dań to jest nasz priorytet, żeby tutaj e, być dobrym w tej grze. Więc em, na tą chwilę poszedłbym w dania, zobaczmy, i też trochę ulepszeń. Więc y, mój cel na dzisiaj to zdobyć y, słoik na napiwki, tacę kelnerską i trochę więcej dań. Trochę więcej dań i te dwie rzeczy. Więc y, teraz sprawdzimy sobie, gdzie, y, gdzie to... Dobra, polska kuchnia. E, Więc po prostu pójdziemy teraz może w te włoskie jedzenie pójdziemy sobie. Może już klopsiki oddam. Stolik dla jednego poproszę. No, bo ja teraz... O, w sumie to są codzienne nagrody. sto, sto, sto złotych dzisiaj, nie gadaj. No, sto pieniędzy. To za to kupię sobie krzesło, żeby, żebyśmy mieli na ludzi, żeby to było y, trzyosobowy stolik. Ja bym chciał, żeby to był trzyosobowy stolik. No i, i fajnie, no i miło. No i zbieram talerze. Ja będę powoli gotował z nim wszystko, żeby tutaj, bo musimy my to ogarnąć, musimy to ogarnąć, żeby, żeby, żeby to wyglądało, żeby no, nasza restauracja nie była zła. Jest jakiś tutaj kapuściak, tutaj kolejne pieniążki. On czeka na bigos. On czeka na bigos. No co na bigos? To bigos to już się chyba robi. Nie, stolik dla dwóch poproszę, nie ma za co. Muszę też właśnie robić te zadania temu, że jak ja ich nie zrobię, to będzie problem, bo nie będę dostanie więcej dań. Mogę prosić o pierogi? No jasne, oczywiście. Pierogi już le będą gotowane. Lecą pierogi. Teraz obrócimy sobie myszkę, żeby tutaj To wymieszać. No i co? No i gotujemy pierogi. Urodzinowa impreza. Ile tych urodzin? Czyli dzisiaj jest jakiś specjalny dzień w tej grze, który po prostu dosłownie każdy, każdy ma urodziny, bo... O, zbierz nagrodę. Dawaj. Włoskie jedzenie. Pizza? Pizza. Mm, zobaczymy, co my tu mamy. sto, więc... A ja chyba na napiwki trzeba sto pięćdziesiąt, tak. sto pięćdziesiąt. Zbierz trzy, zbierz, a dobra, czyli jak ktoś już zje, to żeby zebrać z tego pieniążki. A oni dobawiają, a oni doma, do, domawiają dalej. Dobra, gulasz brzmi wspaniale, super. Teraz do piekarnika. Znaczy, nie wiem, czemu to jest do piekarnika, jak my to gotujemy tutaj, tutaj, a nie. Pierogi, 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 proszę. I pieniążki zebrać ze stołu. Gulasz y, dla nich. Teraz stolik dla trzech. Barszczyk. Ugotujemy sobie barszczyk pięknie. Teraz się gotuje barszczyk, więc więc no zostawcie suba i łapkę w górę. No i na pewno jestem w stu procentach pewny, że będzie yy, na pewno jeszcze no, na, no będzie dużo odcinków z tej serii yy, właśnie z Restaurant Tycoon trzy. Osiągnąłeś poziom trzeci siekania. Mhm. Super. Bardzo mi się to podoba. Nie wiem jak wam. Ale mi się podoba, że mam już poziom trzeci siekania. Yy, I teraz w sumie zobaczymy, czy to gdzieś są jakieś pieniądze można zrobić. Powiedz, że... Dobra, w końcu. Mm, kotlet schabowy. Schaboszczaka możemy ugotować. Dobra. Pizza to do niego. Kotlet schabowy do tego urodzinowego. Teraz tutaj yy, bigos. I idziemy smażyć. Będziemy musieli tutaj... A dobra. I przyprawimy to. Tak, bigos tam. Zbieramy talerzyki. Pieniążki. Ja bym chciał kolejne jedzonko. O dobra, zarób... Yy... A czy to się nie dostawało teraz dań? Czy po prostu ja jestem jakiś... Nie wiem, ale pizza, więc danie włoskie. A, nie, nie, nie z zarządzania, nie wiem z czego to. piętnaście procent zarządzania.
Ech, włoska kuchnia. Włoska kuchnia. dwadzieścia jeden przepisów to... O panie. O, teraz ja bym chciał coś włoskiego. Nie ma. No to będziemy po prostu brali wszystkie losowe dania, a czy będziemy brali niemie- te włoskie dania, a jak nie będzie, to po prostu będziemy brali coś innego. Ja bym chciał niemieckie danie. Currywurst. No dobra. Weź trzy zamówienia, więc oni teraz wybiorą i będą mógł zabrać kolejne zamówienia. Więc to jest mądre. Chcę kapuściak, no dobra. Eee, kapuściak. Tutaj teraz to się gotuje ładnie. Przyprawimy szybko. Szybko sobie przyprawimy, ja ich sobie odprowadzę. Teraz tego zamówienia. I włoskie. Czy to jest spaghetti? Spaghetti bolońskie. Chyba chodziło im o spaghetti bolognese. Temu, że bolońskiego nie ma. Ja w sumie zapomniałam, ja mam dwieście osiemdziesiąt pięć kasy, to mogę w sumie kupić na napiwki już. Dawaj na napiwki tutaj. Słoik na napiwki i dostępny w trybie budowy. Alfa, beta. To też w sumie można. Też w sumie kupię alfa, beta trofeum, bo fajne to też jest, ale to... No w sumie dobra, alfa też dajemy taki bonusowy cel tego odcinka. Byliśmy w alfa i beta tutaj. Tutaj jest już strasznie dużo zamówień. Musimy kotlet schabowy tutaj. I też będziemy musieli dużo gotować. Ja wziąłem sobie dwa dania, żeby tutaj ugotować. Idź do piekarnika. Teraz gotujemy to. W górę i w dół. Później do kuchni. Później do, do piekarnika. Teraz na serię do piekarnika. I tutaj, dobra, przygotuj pięć po... O, dzień piąty już. Ale tych dań jest tutaj, ale się tu dań narobiło. Dobra, pizzę da... A nie, przygotuj pięć potraw, no to raz, dwa. No i będziemy mieli chyba kolejne danie, bo pięć potraw. Spaghetti bolońskie, bolognese to jest. Więc gotujemy sobie spaghetti.
Więc no trochę więcej daj, dań będziemy mieli na pewno. Trochę więcej. Więc dobra. A, to jest nagroda, czyli czasami to jest kasa, czasami to jest danie. Okej, okej, dobra. Czyli może jeszcze pozbieramy trochę kasy więcej. Tu jest kolejna kasa, kolejna kasa i już za chwilę w sumie, za jakieś, jakąś dosłownie chwilę. Ale nie, to zróbmy tak, że no, to będziemy, da, damy tego. Damy ten, żebyśmy mogli brać trzy dania na raz, jak będzie coraz więcej tego. No a później będzie lepsza, lepsza kuchnia. A kuchnia to jest, będzie chyba po prostu tutaj kuchnia. Jakieś rzeczy może. Bo ja nie wiem, nie wiem. Ale to taka kuchnia to serio kuchnia. Nie, tutaj by byłaby kuchnia, no. I tutaj by były poziomy tego wszystkiego. Weź cztery zamówienia. Dawaj, dawaj, dawaj. I kasa. Ej, ale łatwo się kasę zbiera. To, to w sumie teraz można już nawet... Już w sumie dzisiejszy cel to będzie chyba odblokowanie jeszcze tej właśnie kuchni poziomu drugiego. No. Teraz będziemy mogli brać... Ale będę musiał podać cztery dania. No to będzie, no to nie będzie aż tak źle. Ale to trzeba będzie więcej stolików i krzesełek później. Ale też trzeba będzie później nowego kelnera, ale to już w następnym odcinku chyba. Dobra, do piekarnika, to się kropsiki gotują. Nie, to moje. To moje. I proszę Państwa, dam tutaj wasz stoliczek. Wybierz pusty stolik, a już anuluję to. I tutaj damy, żeby się gulasz pięknie gotował. Dobra, teraz do piekarnika. O, to tutaj zaraz odbierzemy te zamówienia. Gulasz. Podaj cztery dania, proszę bardzo. To on już może to ugotować. Nie wiem, czy czekam aż ugotuję i dam komuś pieniążki. To już tu będzie zaś w dwóch, czyli sto siedemdziesiąt pięć potrzebujemy. Nie! Zabrała. Dobra, zbierz talerze, do widzenia. I może nowy stolik.
Nowy stolik, nowe pieniążki, bo więcej, więcej ludzi. Będzie miał ładny widok na kuchnię nawet. Dobra, bierzemy, żeby coś się tutaj ugotowało. I ja to po prostu muszę dać. Nie, to będzie moje. O. Dobra. Gulasz. Już. Mm, teraz w sumie weźmiemy sobie to. To. Teraz weźmiemy w sumie to. Yy, I zupa rybacka, Węgry. No i teraz wydaj pięćdziesiąt gotówki na meble. No. To już, to już chyba nie będzie w dzisiejszym odcinku, więc w dzisiejszym odcinku no, mieliśmy kilka dań, zdobyliśmy to, co chcieliśmy, więc w następnym, odc- w następnym odcinku najpewniej nazbieramy na meble, yy, nazbieramy na meble, yy, ulepszymy naszych pracowników, no i będziemy kupować następne ulepszenia. Więc y, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie suba i łapkę w górę, a ja się z wami, a ja się z Wami żegnam. Narka!